I tu powiem, nie, nie akceptuję głosowania posłów yy, i nie dlatego, że jest to projekt prezydencki, chociaż powinno być oczywiste dla każdego, począwszy od marszałka Hołowni, że próba rządzenia poprzez projekty ustaw prezydenckich i równocześnie wetowanie wszystkiego, co przyjmuje rząd, jest także jawnym takim gwałceniem tego, co mówi konstytucja o tym, jak ma wyglądać ustrój w Polsce. I oczywiście jak ma się złą wolę, tak jak to jest przy wetowaniu, jak ma się złą wolę yy, wtedy, kiedy mówimy o polityce zagranicznej, że chce się przejąć to, co jest uprawnieniem rządu, a nie prezydenta, to później mamy też takie konsekwencje jak, jak te głosowania. Znaczy to jest dzisiaj wielki spór o to, czy wbrew konstytucji prezydent będzie przejmował coraz większe obszary władzy, czy zgodnie z konstytucją rząd i większość parlamentarna będzie decydowała o tym, jak, jaki jest bieg rzeczy w kraju. Więc no, będę bardzo ciekaw wyjaśnień czy stanowiska, ale nie ukrywam, że to jest z mojego punktu widzenia, to jest zły znak ze strony Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i marszałka Hołowni, no bo